Witajcie w magicznym świecie wróżki Astylli. Dziś wybieramy sobie kartę, na co najbardziej uważać musisz w lipcu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wybieramy, zaczynamy. Uważaj na fałszywą osobę, na plotki, będą się kłębić wokół ciebie, także nie dopuszczaj do siebie ludzi, którzy ciebie nie szanują. Tutaj musisz uważać na stratę finansową, za dużo pieniędzy ci pójdzie i tak jakby przeleci przez palce. Tu musisz uważać przede wszystkim na picie i na jedzenie. Możesz przytyć parę kilo w lipcu, także nie za dużo. Co za dużo, to niezdrowo, jak to mówią. Tu niestety musisz uważać na różnego rodzaju wypadki, wpadki, złamania, także to nie będzie taki spokojny miesiąc. Tutaj niestety kłótnie, awantury, stres, nerwy. Uważaj, bo to są obcy ludzie, którzy też prowokują. Tutaj również zawiedziesz się na kimś, ale może to być też po prostu nieszczęśliwa miłość.